Stadion Miejski w Rzeszowie, ulica Hetmańska sześćdziesiąt dziewięć i mecz dwudziestej działa w Lechii Gdańsk czy w Polonii Warszawa, a także a do młodej przestępczej i także Adam Mójta z numerem szóstym. To z kolei piłkarz drużyna ich oddziela, więc tacy sąsiedzi z drugiej linii rozpoczęli piłkarze gości. Szybciutko piłka posłana już na prawo do Adama Pazio. Zbyt dobrze tu przy linii bocznej, bo już zawodnicy w niebieskich strojach przy futbolówce. Jest szansa na pierwszą wrzutkę. Mateusz Bochniak, dobrze ustawieni zawodnicy i było bardzo niebezpiecznie. Jest gol w pierwszej minucie meczu. Mamy brameczkę już dla drużyny gości. Bramka numer jeden. <laughs> Już bramka numer jeden, teraz pole karne i szansa dla Resovii Rzeszów. Mikulec, lewa strona boiska i w ostatniej chwili wślizgiem wybił piłkę Maciej Wichtowski. Ma Paweł Has na rozegranie tej akcji. Pyrdek dobrze na prawą stronę. No i co tutaj się wydarzy? Jest czterech piłkarzy w niebieskich strojach. Będzie próba strzału. Jeszcze piłka jest na dwudziestym metrze. Czy zakończy tym, zwieńczy tą akcję strzałem Dariusz Frankiewicz? Tak, ale strzał zablokowany. W dalszym ciągu piłka w polu karnym Pogoni Siedlce. Lewa noga! Pięknie teraz strzelał. Wielkie słowa pochwały za ten strzał dla Davida Kwieka z lewej nogi. Boiska musiał się wrócić, wspomóc kolegów z drugiej linii, bo przez jakiś czas to piłkarze Pogoni mieli w tym sektorze boiska przewagę. Teraz Has, ale może zostawić piłkę Antonikowi. Antonik się poślizgnął, ale jeszcze dał radę dograć, ale znakomita sytuacja. Pyrdek centymetry obok bramki Piotra Smołcha. Teraz kiwa się, ale oddaje piłkę Frankiewiczowi. Frankiewicz będzie wrzutka z lewej nogi, tam jest Has bardzo wysoki, jest także Pyrdek, ale ostatecznie tak, rzut karny, rzut karny, bo było zagranie ręką. Do tej pory Mikulec nie mylił się z rzutów karnych i teraz ponownie to uczynił. Dwa do zera, jeden jeden, dwudziesta trzecia minuta meczu, mamy wyrównanie. I popatrzmy, jest dwudziesta ósma minuta meczu, rzut wolny, dobry strzał podbity jeszcze od muru, a strzelał Adam Mójta, będziemy mieli rzut rożny. Odchodząca piłka, zakończona strzałem, ale prosto w ręce Wojciecha Daniela. Piłkarze, siedmiu, ośmiu piłkarzy w niebieskich koszulkach, pięciu w czerwonych, popatrzmy. Frankiewicz, dobra wrzutka! Bardzo dobra wrzutka. Ej, wrzutka w pole karne i mamy dwa do jednego. Kolejny raz po centrze w pole karne zawodnicy w niebieskich strojach okazują się chytrzy. Jeszcze raz będzie strzelał Frankiewicz. Oj, nad poprzeczką. Więcej strzałów rzeszowianie oddali dzisiaj w kierunku dwóch słupków i poprzeczki Piotra Smołucha, ale nie przełożyło się to na bramki. dwa do jednego po pierwszej połowie Pogoń Siedlce prowadzi w Rzeszowie.
Drużyną przeciwną jeden do dwóch, ale druga połowa ostatecznie ustali nam wynik tego spotkania. Paweł Has, Antonik, Antonik strzał! Piękny strzał, jeszcze piękniejsza obrona. I teraz Frankiewicz. Głęboko złapał piłkę Zalepa. Teraz się wracać obrońcy Resovii, bo się robi bardzo niebezpiecznie na ich połowie. Piotr Marciniec na lewym skrzydle oskrzydla tą akcję Adam Mójta. Adam Mójta. Dzisiaj nic mu nie wychodzi. Natomiast zaraz pod strefą dającą awans G K S Bełchatów, Górnik Łęczna i dwie drużyny z Podkarpacia, Stal Stalowa Wola i Resovia Rzeszów, która teraz oddaje kolejny strzał. W dalszym ciągu ta lewa strona Resovii bardziej aktywna. Więcej zagrożenia właśnie z tamtej części gry, części pola gry e, następuje. Ładnie teraz znakomicie Antonik odegrał piłkę, ale zakiwał się niepotrzebnie Michał Ogrodnik. Oj, będzie niebezpiecznie pod bramką Wojciecha Daniela, no i mamy bramkę, ależ kuriozalny gol zdobyty przez Adama Pazio, jeden do trzech w tej chwili. Dziewięciu zawodników w czerwono-białych strojach pod polem karnym, w zasadzie w polu karnym Pogoni Siedlce, ależ tutaj dobry strzał był Zalepy, jeszcze z takimi noży, półnożycami dobijał Radosław Adamski i nie ma z tego niestety gola. Jako że Skra Częstochowa między innymi, która jest za, bezpośrednio za plecami w tej chwili tej dwójki, ma jeszcze swój mecz do rozegrania, no to tabela może ulec zmianie.
Drodzy Państwo, sędzia główny meczu zakończy właśnie dzisiejsze spotkanie.
Reszta meczu dwudziestej szóstej kolejki w sobotę i w niedzielę, a my z Państwem się żegnamy.
Kończy się ono. Zaległa kolejka, zaległy mecz dwudziestej pierwszej kolejki.